Witajcie w Holokronie. A dzisiaj mamy małą zbitkę najbardziej przerażających czy po prostu creepy potworów z kanonu. Zobaczmy, co straszy obecnie w Gwiezdnych Wojnach. Lecimy. Galaktyka Gwiezdnych Wojen jest domem dla ogromnej gamy stworzeń, z których wiele jest przesłodkich, ale nie brakuje tam też istot o co najmniej przerażających czy ohydnych cechach. Oto kilka z nich. Umbramot. To dziwaczne, pulsujące masy, które szybko przekształcają się w przyciągane światłem zabójcze ćmy. Wędrowanie w lesie pokrytym umbramotami to raczej przepis na szybkie zrobienie cardio. Stworzenia w swojej drugiej, pełnej formie były rodzajem dużej ćmy zamieszkującej lasy planety Kofar. Grupa umbramotów była znana jako zaćmienie. Jako larwy rozwijały się w ochronnych kokonach na pniach drzew, aż wylęgały się w uskrzydlone stworzenia, które przyciągało wspomniane światło. Ogdo Bogdo. Ogdo Bogdo był rzadkim podgatunkiem Ogdo, niebezpiecznego drapieżnika szczytowego zamieszkującego planetę Bogano na zewnętrznych rubieżach. Niezwykle agresywny i dziki, stwór był większy i znacznie bardziej śmiercionośny niż zwykły Ogdo, a jego skorupa była niezwykle odporna na miecze świetlne. Ci z was, którzy próbowali pokonać go w grze Fallen Order, zapewne wiedzą, jakiego wymagał skilla przy walce. Szczur zęzowy. Szczury zęzowe to rodzaj szczura i gryzoni żyjących właściwie w całej galaktyce. Szczur zęzowy o imieniu Snowball zagnieździł się w droidzie Smee i uszkodził jego obwody pamięci. Nie jest to może super przerażające stworzenie, ale to rasowy szkodnik, no i ma cztery oczy, więc w moim mniemaniu z miejsca zasługuje na miotacz płomieni. Gorlek Tipot. Gorlek Tipot był pajęczakiem pochodzącym z planety Gorman. Były to duże, niebieskie pająki, które stanowiły głównie źródło włókna wykorzystywanego do produkcji luksusowego materiału gormańskiego. Pająki Gorman tkały swoje sieci od świtu do zmierzchu. czterdzieści miliardów tych stworzeń było hodowanych w pajęczynach na całym Gormanie, gdzie przędły wystarczającą ilość włókna, by przetworzyć sześćdziesiąt milionów belek tkaniny w każdym sezonie. Myślę, że jeżeli ktoś ma arachnofobię, to i sam widok już wystarczy. Jawiński Dudar. Jawiński Dudar był dużym, czworonożnym, mięsożernym stworzeniem, które zamieszkiwało gęste dżungle Yavina cztery. Miało wystające z paszczy kły, a także ostre zęby. Gadzi Dudar z kłami był stworzeniem terytorialnym o szybkim instynkcie i silnym ugryzieniu. Bardziej prawdopodobne było, że będzie bronił swojego terytorium, niż atakował bezpośrednio, ale jego niskie, dudniące pomruki były niekiedy mylone z grzmotami burzy. Potwór morski Sando. Mierzące od stu sześćdziesięciu do dwustu metrów długości potwory Sando zawdzięczają swoją nazwę gigantycznym rozmiarom. Mimo to udawało im się ukrywać w swoich podziemnych głębinach oceanicznych. Sando miały silnie umieśnione ciała, przypominające nieco kocie, z silnymi kończynami zakończonymi pazurami z płetwami, które pozwalały im poruszać się w głębinach.
Ich przednie nogi kończyły się dłońmi, którymi mogły chwytać ofiarę. Ich ogromne paszcze pozwalały im połykać większość innych stworzeń. Dzięki ostrym jak brzytwa zębom były również jedynymi drapieżnikami zdolnymi do przegryzienia się przez twarde pancerze zabójców morskich w otchłani. Ich długość życia zazwyczaj sięgała około stu lat standardowych. Szacuje się jednak, że Sando zabity przez Darth Vadera miał około dziewięćset trzydziestu dwóch lat. Ich populacja była niestety niezwykle mała. Rokna. Rokna miało czworo oczu, sześć macek i skórę w zielono-niebieskim wzorze. Ich oczy miały źrenice w kształcie klepsydry. Dorosłe osobniki były znacznie większe od młodych. Nie są one agresywne bez powodu, ale ze względu na swoje rozmiary lepiej z nimi nie zadzierać. Potrafią urosnąć do dwustu dwudziestu metrów długości i stanowią realne zagrożenie dla większych jednostek morskich. Kołhun. Kołhuny były stawonogami pochodzącymi z bagien planety Induomodo, choć były na tyle elastyczne i adaptacyjne, że mogły przetrwać niemal na każdym świecie. Działały jako myśliwi w stadzie, poruszając się bezszelestnie i wykorzystując ciepło ciała do tropienia ofiar, które unieszkodliwiały jednym użądleniem. Kołhuny mogły dorastać do trzydziestu centymetrów długości, miały segmentowany pancerz i żądła z przodu oraz z tyłu ciała, służące do wstrzykiwania jadu wytwarzanego przez wyspecjalizowane gruczoły w ciele. Ich jad był niezwykle silny i szczególnie skuteczny przeciwko gatunkom humanoidalnym. Po wstrzyknięciu jad był zazwyczaj śmiertelny w ciągu kilku minut. U ludzi ukąszenia powodowały ciemne przebarwienia skóry i swędzenie. Robale te pełzały na pięćdziesięciu sześciu nogach i mogły prześlizgnąć się po niemal każdej powierzchni. Z tego względu często były wykorzystywane jako forma zabójczej broni, której nie sposób było powiązać z mordercą. Robak mózgowy. Robak mózgowy to zwierzę pochodzące z Geonosis. Wykluwał się z jajeczek znoszonych przez geonozjańską królową Karinę Wielką. Posiadał zdolności telepatyczne. Przed wyczuciem potencjalnych ofiar insekt znajdował się w wspomnianych okrągłych jajeczkach w kolorze żółto-zielonym. Kiedy jajeczko znalazło się blisko innego organizmu, pękało, uwalniając insekt w tym samym kolorze o kształcie glizdy i długości około dwudziestu pięciu do trzydziestu centymetrów. Zdolności insekta mogły wykazywać, że jest on istotą inteligentną lub półinteligentną, ale były to jednak domysły niż potwierdzone dowody. Po dotarciu do celu przepełzał dookoła twarzy i wnikał wewnątrz głowy przez nos. Następna faza procesu wywoływała u ofiary chwilowe odwrócenie gałek ocznych i jednorazowe konwulsje. Po chwili wygląd przejętego przez insekt organizmu wracał do normy, jednak jego myśli były całkowicie podporządkowane geonozjańskiej królowej Karinie. Vexis. Vexis była wężem pochodzącym z pustynnego świata Pasaany. Gatunek ten rył pod piaskiem, a oleje wydzielane z jego skóry utwardzały piasek, przez który przechodził, tworząc stale rozszerzającą się sieć tuneli. Bliższe spotkanie ze stworzeniem miała Rey w trzydziestym piątym roku, Po zapadnięciu się podziemnych tuneli wraz z Finnem, Poe Dameronem, C trzy P O i B B osiem. I to tyle w tym temacie. Dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam, żebyście posłuchali również innych naszych pogaduszek na Holotalku oraz abyście rozważyli zostanie archiwistą Holocronu za jedyne osiem złotych miesięcznie. Dzięki temu dostaniecie wgląd w specjalne materiały, takie jak na przykład nowa seria HoloRage. Bardzo dziękuję wszystkim wspierającym kanał i niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.